Wiara to posłuszeństwo Bogu. Również i tak można powiedzieć o wierze. Ale posłuszeństwo Bogu żąda sprzeciwu wobec świata, jego nieprawości. W jednym sercu człowieczym są dwie możliwości: słuchać Boga albo słuchać świata. Boga słucha się z miłości, świata słucha się ze strachu, z poddaństwa i nikczemności. Tak łatwo nie słuchać Boga. Tak łatwo pozornie Go słuchać pod warunkiem, że już nic z tego powodu nie zagraża. Wiara bez trudu, bez poświęcenia, bez ofiary, bez ryzyka to już nie wiara. To najwyżej interes. A interes z Bogiem, jaki to interes? Wiara wymaga trudu. Bez trudu nie byłoby cnót, bez cnót nie byłoby zasług, bez tego nie będzie zbawienia i wiecznej nagrody. Dlatego kompromis, który się wdziera w zalęknione serca, sprawia, iż strachem własnym, tchórzostwem praktycznym ludzie oddzielają się od swojego Boga i od własnego rozumu. Zdradzając Boga, stają się bezrozumni. Więcej niż bezrozumni, stają się dla siebie okrutni. Czyż grzech, który kala grzesznika, nie jest okrucieństwem również względem niego? Wprawdzie człowiek sprawia wrażenie, iż chce sobie dobrze, ale gdy grzeszy, to jakie czyni sobie dobrze? Grzech jest więcej niż stratą. Grzech jest zatratą. W grzechu człowiek gubi Boga, zatraca siebie, przekształca się i znikczemnia, czyniąc się człowiekiem smutnym, bezsensownym, zdegradowanym. Któż to jest bowiem grzesznik? To ten, który z wysokości umiłowania przez Boga zdegradował się do upadku i pogardy sobą. Tak zdegradowany człowiek nie pojmuje dni swoich, strzeże swego kompromisu, czyli nikczemnej wygody, ubóstwia siebie i swoje zaangażowanie i próbuje sobie wmówić, że to jemu wystarcza. Nie wystarcza.
Trzeba słuchać Boga bardziej niż ludzi. Wszystkie klęski narodowe w ojczyźnie naszej biorą się stąd, że ludzie słuchali bardziej ludzi niż Boga. Bóg odchodził w zapomnienie i pogardę, a oni wchodzili w niewolę swoich oprawców, którzy uwodzili ich kłamstwem, a później mordowali okrucieństwem i prześladowaniami. I tak było w każdym pokoleniu, a dziś jeszcze bardziej niż w, w dniach minionych. Gdy patrzysz na Boże dzieło, strzeż się zła, abyś nie wyniszczył Bożego zamysłu, który Ciebie dotyczy. W Bożym dziele jest zadanie Twoje. Boże dzieło jest zleceniem od Boga dla Ciebie. Masz wziąć udział w sprawach Bożych, swego nie liczyć, Bogu nie żałować, oddać się Jemu i zaufać do końca. Ponieważ człowiek słaby jest, to to oddanie się Panu Bogu musi być sobie samemu przypominane, przywoływane i ponawiane, aby ciągle, bez przerwy wołać do Boga o moc i Jego zwycięstwo.